Witam Was wszystkich na mojej działce. Film dzisiejszy poświęcam Danielowi, który do mnie zadzwonił i miał kilka pytań dotyczące, dotyczących tego projektu telewizji w Hondzie Accord. Tego projektu. Zadzwonił do mnie i miał kilka pytań, więc dzisiaj Wam, dzisiaj jemu w sumie dedykuję ten film. Pozdrawiam go. To, co żeśmy rozmawiali telefonicznie, po prostu pokażę Ci szczegółowo. Aczkolwiek nie mogę Ci pokazać jednej sprawy na temat tej diody prostowniczej, ponieważ nie mam diod prostowniczych, gdzieś mi zginęły w moim bałaganie i po prostu tych diod nie mam, więc Ci to nie pokażę, ale żeśmy rozmawiali telefonicznie, wyjaśnili chyba wszystko. Dobra, więc idziemy do samochodu. Dobra, jesteśmy w samochodzie. Więc tak, pierwsza sprawa. Ten przełączniczek, pamiętasz, Danielu, on musi być zasilany dwanaście woltów. Ja pobrałem sobie ten prąd z listwy bezpiecznikowej. Podłączyłem się do bezpiecznika numer siedemnaście. Niestety nie pokażę Ci tam, bo tam nie będzie nic widać, bo ciężko tam dojść kamerą pod te bezpieczniki, ale to jest numer siedemnaście. On jest odpowiedzialny za zasilanie radia w samochodzie, także możesz śmiało się podłączyć. Przekaźniczek specjalnie już tutaj rozebrałem. I przekaźniczek mój jest takowy. Ja go po prostu miałem na podorędziu i, i nawet go nie kupowałem, ponieważ no, skądś go miałem. Mój przekaźnik to jest Mitsubishi Japan R C pięćdziesiąt jeden zero dwa dwanaście woltów jeden T osiemdziesiąt pięć L jeden. Prosta zasada, żeby ta kamera nie nakładała się z tym obrazem z D V B T. Mianowicie ciągniesz sobie jeden kabelek od żarówki wstecznego, plusik, przecinasz sobie kabel zasilający D V B T na pół. Z jednej strony wrzucasz sobie ten kabel zasilający, z drugiej strony po środku tutaj jest chyba masa bodajże, nie, przepraszam, ten jest masowy czarny, te dwa czerwone to, to jest zasilanie D V B T, to jest właśnie ten sterujący od żarówki wstecznego.
Tak jak wspominałem o tej, o tej diodzie prostowniczej, e, nie powiem, bo po prostu nie mam tych diod prostowniczych. E, dobra, ale takie pomocne rzeczy. Słuchaj, mm, jak będziesz rozbierał ten tunel środkowy, tu masz dwie śruby, które musisz odkręcić, wychodzi ci ten czarny plastik. Następnie tam pod spodem, pod D V B T są, jest taka gumowa e, wyściółka, zdejmujesz tą wyściółkę, tam są dwie śruby, które musisz odkręcić, też ci to pomoże przy montażu. I e, tutaj, jak zauważysz, może zbliżę to, spróbuję to zbliżyć. Mm, tu cała ta listwa, o, e, tu gdzie masz ten A U X i to wszystko, widzisz, tam wychodzą kabelki. To jest na trzech takich zatrzaskach. Jak wsadzisz z tej strony, mm, z tej strony schowka, wsadzisz odpowiednie narzędzie, czyli ten, e, te, te, te plasticzki, które ja używam, które wielokrotnie Wam pokazywałem, odskoczy Ci to i wtedy sobie przejdziesz kablami mm, z stąd przejdziesz sobie do środka, tak? E, prąd zabierzesz sobie z zapalniczki, bo tutaj jest przecież wtyk, wtyk zapalniczki, bardzo dobry prąd. E, I tak, e, kupując sobie dekoder D V B T, pamiętaj, że nie ma tutaj zbyt dużo miejsca. Mm, I ważna rzecz, jeżeli nie rozbierałeś, e, nie rozbierałeś sobie tylnej kanapy tego siedziska, to tak, po środku masz śrubę e, dziesiątka, to jest klucz dziesiątka, odkręcasz sobie tę śrubę i z prawej i z lewej strony tutaj od spodu, czekajcie, o, tutaj z tej strony, tam sobie jak będziesz paluchem jechał ręką, to wyczujesz sobie dwie zapinki są takie plastikowe i ciągniesz je w stronę fotela, pasażera, fotela kierowcy i wtedy podniesiesz e, kanapę i ona odskoczy do góry. I tak się demontuje tą kanapę. Będzie Ci to potrzebne. E, ja wczoraj właśnie nie nagrałem tego, bo to jest bardzo trudne do nagrywania, e, bo potrzebne są dwie ręce. Przeciągnąłem sobie kable pod wykładziną. I to jest dosyć trudne, zajęło mi to ze dwadzieścia trzydzieści minut. E, musisz mieć długi drut, najlepszy drut e, to jest od suszarki, mm, od takiej suszarki po prostu wolnostojącej. E, miałem starą, te, te druty po prostu po pewnym czasie odskakują i taki drut jest naj, najfajniejszy, bo on jest taki w miarę sztywny i będziesz musiał sobie mm, wejść tym drutem. Poczekajcie, przejdę sobie na drugą stronę, na tylne miejsce.
Na tylne miejsce sobie przechodzę. Tak, to się ściąga bez problemu. Łapiesz sobie tu, łapiesz sobie tu, ciągniesz do, do, do siebie, e, ci to wszystko odskoczy, to jest tylko na zatrzaskach. Tam pod spodem, tutaj na dole będziesz miał dwie śruby, też je będziesz musiał odkręcić. E, wtedy poluzujesz, mm, poluzujesz tą wykładzinę. E, I tak, wchodzisz tym drutem sobie tutaj. E, no i jak już nie będzie tylnej kanapy, to możesz od, odchylić tą wykładzinę. I wtedy przejdziesz. Jest to naprawdę trudne, trzeba e, mm, trochę się pomęczyć, żeby, żeby to zrobić, ale da się. Absolutnie nie e, demontuj e, tego tunelu, dlatego że ten tunel jest naprawdę ciężki do rozebrania. Ja go rozebrałem raz, potem go złożyć. Tak najlepiej by było go rozbierać i, i składać, jakby nie było przednich foteli, to by było najwygodniej, no ale jest to trudne. Da się to zrobić bez y, rozkręcania. Na pewno będziesz musiał zdjąć siedzisko tylnej kanapy. No i tam sobie mm, przechodzisz y, y, z tyłu do przodu, z przodu do tyłu. E, co jeszcze? Na pewno staraj się, jak będziesz przechodził sobie, nie wiem gdzie będziesz montował anteny te telewizyjne, czy z przodu, czy z tyłu, ale jeżeli będziesz to robił z tyłu, ja mam z tyłu, czekaj, muszę tym gimbalem przejechać, o, widzisz, jedna, no i po drugiej stronie jest druga. Mm, yy, na pewno nie zwijaj, jak będziesz miał za dużo tego kabla od anten, nie zwijaj go w taki kłębek, dlatego że będziesz miał straty w odbiorze T V. No i to chyba tyle, co mogłem Ci pomóc. Jeżeli będziesz miał pytania jakiekolwiek, to pisz maile lub dzwoń. Na pewno podpowiem Ci, jak to zrobić. To by było na tyle. Co jeszcze sobie zrobiłem? Pokażę Wam. Tak a propos. Zrobiłem sobie lepsze podświetlanie, podświetlanie bagażnika. Mianowicie e, kupiłem sobie od Chińczyków takie lampeczki. Zaraz Wam pokażę. Tutaj to będzie ciężko to zobaczyć, ale w przyczepie zamontowałem sobie te lampki.
O, zobaczcie, to jest taka lampka, która jest właśnie tam z tyłu w samochodzie. I ona sobie tak fajnie świeci. Świetnie podświetla, a, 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 a. Świetnie podświetla sobie bagażnik. I fajnie się ją przykleja. Chińczycy przysyłają w komplecie z taśmą dwustronną do przyklejania. Świetnie polecam wszystkim, którzy chcą mieć widno w bagażniku. Jak wiecie, ja mam w garażu ciemno, to się bardzo przydaje. Myślałem tak naprawdę, teraz już zupełnie z innej beczki, że ten kanał umrze śmiercią naturalną. Mówiłem to Danielowi. I mam taki projekt w ogóle. No mam tą przyczepę. Mogę wam pokazywać, co robię w przyczepie, jeżeli jesteście zainteresowani. Jeżeli nie jesteście zainteresowani, to nie piszcie nic. Jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie coś w komentarzach, że, że chcielibyście, żebym wam kręcił takie filmiki. No bo chciałem w ogóle ten, ten kanał poświęcić o, o Hondzie, ale Honda jest na tyle dobrym samochodem, że ono w ogóle się nie chce psuć. I nie mam wam co pokazywać. No. Tam u Chińczyków zamówiłem sobie e, tą powierzchnię taką mm, do, y, do lakieru, czyli będę nakładał tą e, formę szkła. Jakoś to się tak nazywa, nie pamiętam. No i tak poza tym, no to naprawdę nie mam co wam pokazywać w tej Hondzie. Wszystko w niej działa, nie chce się psuć. Oleju mi nie bierze. No i tyle w tym odcinku. Także apeluję do Was, jeżeli chcecie coś o przyczepie, w ogóle walczyłem ze światłami. Była dziwna sprawa świateł po podłączeniu przyczepy. Miałem światła pozycyjne w przyczepie, a nie miałem świateł mijania w samochodzie. Ale teraz właśnie dojechałem sobie do przyczepy, podłączyłem i wszystko wróciło do normy. Także nawet chciałem Wam nagrać o, na, tym, na temat tego, na temat tego wydarzenia, ale, ale nawet nie mam co nagrywać. Także jeszcze raz pozdrawiam Cię, Danielu, baw się, montuj, nagraj jakiś filmik, jak zamontujesz, będziemy dumni, pokażemy to. No to na razie, trzymajcie się.